Dzień dobry, witam Was dzisiaj w kampanii, w bitwie, gdzie mam zrobić 5 fragów. Nie muszę bitwy wygrywać, wystarczy, że te fragi zrobię i jest to bardzo fajne zadanie, nie ma ciśnienia na wynik, wystarczy robić swoje i zadanie będzie wcześniej czy później skończone. Do tego zadania muszę rozegrać 5 bitew z tymi fragami i to jest druga bitwa, która wyszła całkiem moim zdaniem przyjemnie, a jadę między punkty A i B. Tutaj jest całkiem, całkiem fajny przestrzał. Pierwszy tu pokazała się M109, są następne pojazdy, jest Tygrys E, jest Pantera A. Jadą jeszcze następne, T25. Troszkę się wycofuję za narożnik. Stąd będę chciał sobie strzelać już schowany w miarę bezpiecznie właśnie za tym domem. Tygrys E się do mnie przymierza, tam 25 dostało krytyka. Zniszczone te 25. Na dole tutaj przy tym zameczku jest jakiś niszczyciel SDKFZ 234-2. Też dostał krytyka, rozwalony silnik, po poprawce rozwalony SDKFZ. No i wracam z powrotem do celowania na prawą stronę, na ten przejazd. Załapał się w końcu ten tygrys na bułę. No i wygląda na to, że w tym momencie mam już tą część zadania zrobioną, ale oczywiście gramy dalej. Jeszcze byłoby dobrze tą bitwę wygrać. Do mnie przyjechał kolega w Isie, we dwójkę może zrobimy coś więcej, tylko że czerwonych jest tutaj bardzo dużo, a naszych jakoś nie widać. Rozwalone M51, na minimapie było widać, że można się go tutaj spodziewać. Dostał strzała kolega w Isie, a ja próbuję pilnować tego wyjazdu. Był tam podświetlony, no jest cały czas podświetlony średni czołg. Mam nadzieję, że będzie chciał tędy wyjechać. Dlatego sobie stoję i na niego czekam. No niestety, ale mamy stracone 2 punkty. Po prawej stronie tu na wyjeździe są czerwoni zaznaczeni.
Z jednym z nich poradził sobie kolega z ISA, no ale są jeszcze następni. W tej chwili są i po prawej, i przede mną. Dwóch stron naraz pilnować nie dam rady. Na coś trzeba się zdecydować. Ten średniak nie chce wyjechać i się wycofuje. No to ja podjadę tam dalej. Zobaczymy, jak się sprawy mają. A mają się niedobrze, bo czerwonych, jak widać, jest tu cała masa. I na dodatek złego jeszcze zaczęliśmy tracić punkt C. Jedyny, jaki do tej pory mieliśmy. Nasz pasek staje się coraz krótszy i teraz będzie się stawał krótszy coraz szybciej. Po lewej stronie jest, no był średni czołg. Na punkcie B zginął następny czerwony, a ja postanowiłem przeskoczyć na stronę czerwonych. Ładnie wszedł strzał w tygrysa. Przeskoczyć na stronę czerwonych i tam zrobić zamieszanie, ściągnąć na siebie ich uwagę. O tyle łatwiej mieliby nasi w grze, w przejmowaniu punktów. No a jak widać, nie mamy żadnego w tej chwili. Z tych pojazdów, które były na środku, został tylko jeden średni. I to nawet nie na środku mapy, ale na wjeździe do miasta. Tu jest całkiem sporo wraków i schowana za tymi wrakami Pantera D. No tak nie bardzo chce ta Pantera wyjechać. Prawie się udało, ale się nie udało. Pancerz nieprzebity. Do mnie dojechał ponownie ten drużynowy w Isie. Niech on teraz powalczy z tą Panterą, a ja będę chciał wyjechać na nią z drugiej strony. Tylko że przede mną jest też całkiem sporo ponownie czerwonych. M26. Strzał kompletnie nietrafiony. M26 się wycofuje, żeby złapać przestrzał na mnie, ale zdążyłem się przeładować i wcisnąłem mu w bok gonga.
Czerwoni już są po tej stronie budynków. Tutaj jest PZ 470. Odbity mój pocisk. Nam przeskoczyło M4, zdaje się. PZ w końcu rozwalona, a do mnie przyjechała Jaćka. Udało się zniszczyć przekładnię w Jatce, ale dobrał się do mnie tygrys i w ten sposób przy 10 zrobionych fragach stracony Tiger. No i mamy stracone 2 punkty. Nasi przejęli punkt A, teraz prawdopodobnie będą się chcieli zająć punktem B, więc od tej strony wjazd na tego kapa powinien im ułatwić zadanie. Tyle tylko, że oni zaczęli tam ginąć. Wyjechał Tygrys H1, w pełnym biegu oddany strzał, H1 zniszczona. Jedzie tu jeszcze następny ciężki pojazd T1E1. Trafienie krytyczne, rozwalony silnik, przeładowanie, wyjazd na T1. No i wpadła za niego asysta. Jak widać, nasi nie bardzo garną się do gry. Nikt nie jedzie na punkt C. Na punkt B powalczyć też nikt nie chce przyjechać. A nam paska zostało już bardzo malutko. Jest tu przede mną Tygrys 2P. Tuż za tym narożnikiem. No i bardzo wąski ten przestrzał. Ściągnięta gąsienica w Tygrysie. No i za chwilę uda się go prawdopodobnie zniszczyć. Tak jest, przy tak wąskich przestrzałach trzeba tylko pamiętać, że wziąć pod uwagę, że celownik i działo nie są w tej samej linii i jak było widać, nie do końca krzyżyk tutaj w tej sytuacji pomaga. Trzeba się zdać raczej na wyczucie, a naszego paska praktycznie już nie ma. Jeszcze miałem nadzieję wjechać na punkt, chociaż go zbić, no ale nie udało się. Bitwa skończona, zrobionych 12 fragów, zaliczona część zadania i z mojej strony to już wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki. Cześć!